Rywalizacja w jubileuszowym turnieju cieszy się rekordowym zainteresowaniem.
Turnieje organizowane w Radomiu przy współudziale też Radomskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej, delegatury Radom, Mazowieckiego O Z P N U, poprzez wieloletnią, wieloletnią tutaj tradycję, a także poprzez poziom organizacyjny ściągają kolejne zespoły, kolejnych uczestników.
Z uwagi na pandemię koronawirusa organizatorzy musieli zadbać o wymogi sanitarne. Nie przeszkadza to uczestnikom, bo mecze są pełne emocji, a bramkarze mają mnóstwo pracy. Uczestnicy to głównie chłopcy, choć mogą też grać dziewczęta. Tak jak Ola, która nie boi się rywalizacji z piłkarzami.
Ważne, żeby grać swoje, być odważnym, nie bać się przeciwnika. Piłka żeńska teraz jest na bardzo dobrym poziomie i staramy się dorównywać tym chłopcom tutaj na tym turnieju.
Wakacyjne turnieje cieszą się od lat niesłabnącym zainteresowaniem. Choć to nie liga, to udział w zawodach z podwórka na stadiony jest zawsze nie lada przygodą.
Bardzo fajna forma, fajna zabawa dla młodzieży, sprawdzenia się, porywalizowania i oczywiście też fajne nagrody.
Od takich turniejów zaczynało wiele późniejszych gwiazd piłkarskich. W obecnych zawodach też nie brakuje talentów. Widać również, że wszyscy są spragnieni rywalizacji.
Jak widać, no, okres wakacyjny i ten wyjątkowy czas, w którym przyszło nam się zmierzyć, okres pandemiczny, pokazuje też ogromny głód futbolu tych młodych piłkarzy, a emocje, które od pierwszego, od pierwszego gwizdka towarzyszą, pokazują, że wszystkim zależy wyłącznie na zwycięstwie.
Radomiak dwa tysiące sześć pokonał Radomskie Koty trzy do dwóch. Lider Lipsko wygrał z Oronką Orońsko dwa do jednego. Dwa zwycięstwa odniosła szkółka piłkarska Radomiak, zwyciężając Broń dwa trzy do zera i Wideo Ciepielów także trzy do zera.
To są chłopcy z rocznika dwa sześć. Głównym trenerem jest Paweł Chmielewski, zastępuje go dzisiaj. No, chłopcy wygrali pierwszy mecz, ale my traktujemy to jako zabawę, przygotowanie się do rozgrywek, bo zrobiliśmy awans do pierwszej ligi.
W innych meczach Wideo pokonało Sokoła Przytyk dwa do zera, Broń dwa wygrała z Sokołem trzy do zera, Radomskie Koty zwyciężyły Oronkę dziewięć do dwóch, a lider uległ Radomiakowi dwa tysiące sześć zero do sześciu. Mecze odbywają się na boisku Mosiru przy ulicy Chałubińskiego. W czwartek początek spotkań o godzinie dziesiątej.